Cześć, słuchajcie, przychodzę z maseczką. To jest jakaś porażka. Przepraszam, to jest jakaś porażka, słuchajcie. To jest żel, tak jak tutaj na załączonym obrazku widzicie w środku taki żel jasnozielony, taki jak tutaj. I ja nie wiem, tu po polskiemu nic nie jest napisane, słuchajcie, o to taki nawet glutek wychodzi. Po polskiemu tu nie jest nic napisane, więc ja nie wiedziałam, jak to używać. Więc sobie to po prostu wyciągnęłam. I to był taki niejednolity glutek, tylko taki ciągnący się, taka, taki glutek, jak się kupuje takie glutki i się rzuca na szkło i one tak delikatnie spadają i potem zostaje taki smar na szybie i trudno to doczyścić. Więc ta właśnie maseczka tak, taka była z takiego glutkowatego. Więc sobie rozsmarowałam, słuchajcie, na policzkach. Zdziwiło mnie to, bo myślałam, że będzie to po prostu jedna taka, no, bardziej nie zbita właśnie ta, ta maść, tylko taka bardziej lejąca, że po prostu potem to jak zastygnie, to będę mogła to zrolować, czy, czy po prostu ściągnąć jednym, dwoma, trzema ruchami i po prostu zejdzie, tak jak w, w gabinecie kosmetycznym. Niestety, słuchajcie, ten glut się ciężko rozsmarowywał na moich policzkach. Ja czekałam dziesięć minut, bo się bałam, że coś mi się stanie. I co? I nie związałam włosów ja do każdej maseczki, więc ja mam takie, wiecie, za uszy i po prostu kilka kosmyków z jednej i z drugiej strony mi się przykleiło. Ja je po prostu odkleiłam te włosy. I co się stało? Włosy się tak skleiły, że nie mogłam niczym ani rozczesać. Bałam się potraktować to wodą, bo jak zaczęłam zmywać tą maseczkę bieżącą, najpierw próbowałam ściągnąć je płatkami bawełnianymi, tak jak każdą. Niestety płatki bawełniane się przykleiły, więc spróbowałam je zmyć bieżącą wodą. Ciężko to bardzo szło. No, się męczyłam z dobre dziesięć minut, słuchajcie, już potem wytarłam to w ręcznik. No i do włosów jak mi się przykleiło, słuchajcie, to bałam się potraktować to wodą, żeby to rozkleić. Mówię, nie wiem co to jest, tu nic nie jest napisane. Co, co z tym dalej, jak coś takiego się stanie, więc po prostu ile mogłam, to rozczesałam, a po prostu resztę to obcięłam i mam teraz takie z jednej i z drugiej strony posiepane kawałki włosów. No jakaś to jest masakra. Ja nie wiem, czy to tak ma działać, czy to po prostu no, jest przeterminowana, bo powinna być innej konsystencji ta maseczka. Nie wiem, czy to coś da, bo naprawdę tego produktu nie było za dużo. Ciężko się rozmarowywała. Zobaczmy. A, do grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, więc w sumie trzy miesiące po terminie, ale tak naprawdę no, nie była używana, nie? No zobaczymy, czy jutro nic mi się nie stanie, czy nie dostanę jakiegoś uczulenia albo czegoś. Jak coś, to dogrywam drugą część. Na razie się z Wami żegnam, papa.